Dzień dobry, witam serdecznie. Przyjechaliśmy tutaj na Dni Łącka. Łącko w tym roku obchodzi 760 lat. Przyjechaliśmy wraz z panem burmistrzem Pakości Zygmuntem Groniem na zaproszenie sołtysa Łącka pana Tomasza Oset, który jednocześnie jest radnym Rady Miejskiej w Pakości. Serdecznie witam burmistrza.
No i na początek chciałbym bardzo, bardzo serdecznie podziękować panu sołtysowi za zorganizowanie tego festynu. Widzę, coraz więcej ludzi tutaj przybywa, także ta integracja tu mieszkańców wsi Łącka jest bardzo fajna. I z tego się cieszę, z tego powodu, że organizowane są również inne takie imprezy na wsiach naszej gminy i uważam, że to jest bardzo, bardzo ciekawe, skuteczne i jeszcze raz podkreślam, że jest taka wspólna integracja danego środowiska. I można powiedzieć, że oby tak co roku właśnie się odbywały takie festyny, takie spotkania, bo są to bardzo potrzebne dla mieszkańców wiosek.
Kończyło się składanie wniosków do budżetu obywatelskiego. Czy uważa pan burmistrz, że taki budżet jest potrzebny tutaj w Pakości? Czy należy go znieść, czy dalej kontynuować? Bo wiem, że niektóre miasta po prostu już od tego odchodzą.
I uważam w ten sposób, że przyjęło się to bardzo skutecznie tutaj w naszej gminie i jak najbardziej popieram to, będę popierał, bo na pewno środowiska, jak i miejskie, wiejskie korzystają z tego i jak najbardziej jestem za tym, żeby utrzymać budżet obywatelski.